Szacuneczek, moi drodzy, wita się z wami Bednar. Jest godzina koło dziewiątej, ja sobie ruszyłem w traskę. Wyszło mi około czterystu kilometrów, takie kółeczko, także chyba nie najgorzej. No co, no niestety pojechałem sam, solo, samotny jeździec taki, ale wydaje mi się, że raz na jakiś czas yy, taki wyjazd yy, sam, samiuśki jest yy, nawet wskazany. Yy, A po drodze, a po drodze w sumie mam was, bo po drodze mogę sobie z wami tak jakby pogadać, do was pogadać. Yy, A dzisiaj opowiem o tym, co mnie yy, drażni i z jakimi problemami przeciętny zjadacz chleba, motoentuzjasta musi się spotkać, yy, przedzierając się przez gąszcz ogłoszeń na różnych portalach aukcyjnych i tak dalej. A to taki temat jest życiowy, także kilka słów na ten temat opowiem. Yy, w ogóle od czego trzeba zacząć? No, kiedyś, kiedyś, no to wiadomo, jechało się na giełdę, ojebało się jakąś tam na ciepło kiełbachę z grilla i się albo coś znalazło, albo nie. Teraz wystarczy praktycznie siedzieć w domku i sobie poszukać tego, co nas interesuje. Niestety na chwilę obecną takie typowe giełdy już pomalutku umierają i dogorywają. No, nie ma co się dziwić. Przynajmniej tak jak jestem w Łodzi, to, to większość tam jest ciuchów, ubrań, paru handlarzy i, i, reszta, i reszta tych całych klamotów. Także jedyne, po co tam można jechać, to właśnie zjeść tą kiełbasę jako y, kultywację y, tradycji. <laughs> Y, ale tak, y, no przede wszystkim, jak wspominałem na moich filmikach, tak się złożyło, mniej lub bardziej szczęśliwie, że y, i motorek, i autko y, wyrwałem od handlarza, ale nie miałem tego w planach. W ogóle jadąc z motocyklem, to myślałem, że jadę do gościa prywatnego. W ogóle właśnie pierwszym takim problemem albo nie problemem To jest właśnie yy, zaznaczanie na tych wszystkich ogłoszeniach, że, że jest to osoba prywatna, a no niestety często tak bywa, że, że tak nie jest yy, i to jest ukrywane niestety. Yy, w ogóle jeśli chodzi o taki najlepszy serwis według mnie do poszukiwania motocykla albo samochodu, bo to o tym to też trzeba zaznaczyć, to jest to O L X, a dawniej tablica. Wydaje mi się, że tam najszybciej coś znajdziecie, bo raz, że jest to serwis darmowy i ogłoszeń przybywa naprawdę w zastraszająco szybkim tempie i jest tego masę. Zresztą jest tam dużo ciekawych funkcji do wyszukiwania. Jest taki, wydaje mi się, że ten serwis jest taki, wiecie co, najbardziej, najbardziej przyjazny. Przyjazny, kurwa, przyjazny. Yy, dla takiego potencjalnego nabywcy jednoślada, jednośladu. Yy, potem, potem wydaje mi się, w moim tam mniemaniu, no to jest Allegro. Moim zdaniem jest to minus, że tak jakby ogłoszenia z O L X-a są na Allegro. Yy, bo w ogóle, w ogóle, co ja gadam, jej, yy, z Otomoto. <laughs> Ogłoszenia z Otomoto są na Allegro. Yy, bo w ogóle szukając samochodu albo właśnie moto yy, na tym serwisie, na Otomoto, naprawdę wydaje mi się, że jest on zdominowany przez kurczę tych wszystkich handlarzy i tam według mnie, z tego co patrzyłem, to jest osiemdziesiąt procent takich właśnie handlarzy i ludzi, którzy po prostu ciągną te motocykle skądś tam i sprzedają. I cudem według mnie oczywiście jest też znalezienie osoby prywatnej. Oczywiście zdarzają się takie przypadki, ale jest tego bardzo mało i, i, dlatego, i dlatego mnie to zniechęciło troszeczkę. Ale też wiecie, no, tak jak mówię, to, że ktoś handluje maszynami, to nie musi być to skreślony, nie musi być skreślony od razu, bo no ci ludzie też po prostu no, jakieś tam pieniążki robią, utrzymują się z tego i chyba no nie mogą yy, srać sobie do własnego gniazda i strzelać w kolano, yy, prowadząc jakieś tam padaczki.
czy coś, ale też yy, warto zauważyć, że przypada też dużo właśnie takich osób, którzy, yy, którzy chcą zrobić jakiś tam szybki zarobek, szybki strzał yy, i trzeba cholernie na to uważać. Yy, więc, yy, więc zostaje według mnie O L X, a na drugim miejscu yy, na drugim miejscu Allegro. Yy, I na tym trzeba się skupić. Yy, druga rzecz, która jest naprawdę zjawiskiem rozlanym na bardzo szeroką skalę, jest to przebieg. I powiem wam tak, jeśli chodzi o kupno busa czy motocykla, całkowicie nie sugerujcie się przebiegiem, bo to jest taka bujda i bajka, że naprawdę bez sensu, to nie ma co według mnie. To trzeba oceniać stan faktyczny, techniczny i wizualny, bo po tym też łatwo poznać, a nie przebieg, bo ja to zauważyłem, że w Polsce yy, to jest taki syndrom, a troszeczkę yy, sobie pooglądałem tych serwisów aukcyjnych, to jest po prostu coś takiego, w aucie takim nowszym to przebieg jest trzydzieści tysięcy, nie mniej, nie więcej, trzy dychy, trzy dychy jest na blacie i wszystkie samochody, wszystkie samochody tak mają w większości. Yy, w starszych samochodach to jest już przebieg do stu osiemdziesięciu tysięcy yy, i broń Boże nie więcej, bo, bo my to, wiecie co, lubimy się oszukiwać, sami siebie okłamywać i broń Boże samochód nie może być powyżej dwustu tysięcy, bo, bo wtedy to już jest u, paść, padaka padło i, i w ogóle wszystko co najgorsze. Także no cóż. No i jeszcze <laughs> zostały nam motocykle. I tutaj jest przebieg rzędu e, <laughs> do dwudziestu pięciu tysięcy. I to też jest, <laughs> i to też jest taka yy, i to też jest taka sztywna granica, yy, której broń Boże nie wolno przekroczyć, bo potem to jest, że motocykl nie wiadomo ile zrobił kilometrów i padaczka. Słuchajcie, ja nie jeżdżąc dużo, praktycznie nie robiąc długiej trasy, Eee, o, dobrze, lecimy sobie na dziewięć dwa. Eee, ja nie robiąc długiej trasy, yy, nakręciłem osiem tysięcy kilometrów. Yy, no to sobie wyobraźcie, no, w co ja też nie wierzę, ale kupując ten motocykl, yy, ten było właśnie to dwadzieścia coś tysięcy. Ja po prostu i tak w ten przebieg nie uwierzyłem, dla mnie to jest bójda, bo widzicie, to przez trzy lata zrobić, no dużo nie jeżdżąc dwadzieścia cztery. No to sobie wyobraźcie, a już, <laughs> a już najbardziej, najbardziej, najwie, najlepszy dorzut to jest właśnie jak sobie przeglądałem te, te ogłoszenia i była i była Honda, Honda Transalp i też oczywiście ten starszy model i też był to przelot no dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, no jedna miała trzy dychy. No, no to słuchajcie, tym motocyklem nawija się grube tysiące kilometrów. No, no wnioski się nasuwają same, nie? Moim jakże skromnym zdaniem. Także nie warto w to wierzyć. W ogóle też to spisywanie tych przebiegów i tak dalej, to też jest sztuka dla sztuki, to jest, to nie ma to racji bytu, bytu, bo się dowiedziałem, że, że to nie ma, wiecie, jednej bazy danych, tylko każda stacja ma jakby swoją i się robi i tak burdel, i tak. Także i tak tego nie sprawdzisz. Więc tak po prostu sobie zapisują i tyle, nie? Taka situation. Kolejna rzecz, co mnie troszeczkę irytuje, to jest, znaczy no, znaczy to jest tak, no powiedzmy, że ktoś szuka konkretnego modelu motocykla Yy, szuka konkretnego modelu motocykla yy, i przykładowo szukając Fazera, on szuka tego Fazera, a nie Bandita, G S A, G S R A, S V, C B, C B F. <laughs> Czy yy, wkurwia mnie to niesamowicie, yy, bo czasami właśnie był, yy, było takie ogłoszenie Suzuki G S R i tu człowieku chyba z dziesięć, z dziesięć nazw, nie? Więc yy, trochę się to robi burdel. Owszem, no, może to być nie głupie, jak ktoś nie ma skonkretyzowanego targetu wyszukiwania, ale, ale mnie to ogólnie wkurwia i drażni. Jest to denerwujące. Yy, tak samo na co jeszcze zwrócić uwagę w tych pośród yy, gąszczu tych ogłoszeń, yy, to po prostu, znaczy w ogóle mnie rozbawiło każdy motocykl na tych ogłoszeniach, z tego co ja zauważyłem, to jest igła, igła. I po prostu ja po całym dniu przeglądania, mówi się, że ciężko znaleźć jak igłę w stogu siana. Ja spokojnie miałem taki stos tych igieł, że bez problemu bym to znalazł i nie stanowiło to dla mnie problemu. Kurde, ogólnie to wam powiem, że ja <laughs> po tych wszystkich zaostrzeniach odnośnie mandatów i tak dalej, trochę się kurde cykam. Strach wyjeżdżać. Ja to nie wiem, czy ja tego G S R-a nie opierdolę i nie, i nie kupię jakiejś, nie wiem, sto dwudziestki piątki, ale, ale o, to też nie jakiejś takiej su-, y, lepsiejszej, tylko coś, jakąś taką padaczkę, albo coś takiego nowego, co naprawdę nie jedzie szybko. Jakiegoś może, nie wiem, Van Vana czy coś, nie wiem. <clears throat> Także, także strach, strach po lesie chodzić. No, także tych igieł było sporo. Yy, I wszystkie motocykle, z tego co ja patrzyłem, to miały przed sprzedażą. Wszystko powymieniane.
Oleje, filtry, napęd powymieniany, nic nie stuka, nie puka i na wszystkie tylko wsiadać i jechać. A to jest gówno, prawda? Bo tak jak z samochodem, trzeba jakiś taki zrobić pakiet startowy, typu właśnie jak kupiłem autko, to pierwsze co, mimo że też yy, rozrząd to wszystko nowe, jak się okazało nie było nowe, yy, kupiłem i od razu do mechaniora nowy, yy, nowy rozrząd, komplet, yy, oleje, filtry, filterki, płyny ustrojowe i to trzeba zrobić i nie olewać sobie tej sprawy, bo, bo, bo potem może być smutno. A, a, a z tego co widziałem, to wsiadać i jechać, tak, i koniec. No, także widzicie, no nie zawsze jest tak kolorowo i naprawdę nie bójcie się komuś zapłacić i wziąć kogoś, kto się zna, ale kogoś, kto się naprawdę zna, bo, bo zajebiście ciężko kupić dobry motocykl. Pewnie wiele osób się ze mną zgodzi. Także zostawmy to osobie, która ma jakieś tam pojęcie na ten temat, bo wyjdziemy na tym lepiej, no zapłacimy jemu, ale to się potem zwróci, no. Także nie patrzcie na przebiegi, oceniajcie stan faktyczny. No i co najważniejsze, nie dajcie się wychujać, bo to ważne. Kurde, znowu te bramy, no. No i widzicie, jak tu spokojnie jechać, jak na każdym kroku tyle stresów. No ale nic, no ja się z wami żegnam. Cisnę sobie dalej, nie spieszę się. Bo się boję, <laughs> bo się boję. I tyle. Siema.